Witajcie motoświruski w kolejnym odcinku samochodowej kosmetyczki. Jak co niedziela, kolejny produkt. A jak wiecie z poprzedniego odcinka, a kto nie oglądał, to zapraszam do obejrzenia. Teraz mamy miesiąc, może ciut więcej, pod hasłem zielonego żółwia i co u niego słychać. A że jak wiecie, kwiecień, maj, przełom, czy tam marzec, kwiecień, już teraz nie pamiętam naprawdę, bo to było dosyć dawno, yy, testuję serię Hybrid Solution. No i mam tutaj pod ręką kolejny produkt, bo jak pamiętacie, w zeszłym tygodniu pokazywałem Wam już całą czwórkę i powiedziałem, że coś jeszcze będzie dla Was specjalnego, coś piątego, ale o tym oczywiście na samym końcu. I nie tego odcinka, tylko na samym końcu tej serii. A więc mam tutaj pod ręką nic innego jak Ceramic Polish and Wax, czyli nie takie polish jakby co, to jest takie polerowanie. No więc dzisiaj poopowiadamy sobie troszkę o tym produkcie. No właśnie, nikt tutaj nikogo nie będzie lizał, tylko to jest turtlewax Hybrid Solution Ceramic Polish and Wax. A jak wiecie, polish to znaczy polerować, a wax to znaczy wosk. Czyli to jest taka pasta, można powiedzieć dwa, trzy w jednym, czyli poleruje, nabłyszcza, zabezpiecza, czy tam poleruje i zabezpiecza w tym przypadku, bo jeżeli zakładać tą nomenklaturę, która tutaj jest, to zabezpiecza i poleruje. Tak, w tej kolejności. No i oczywiście jest to seria Ceramic, czyli po prostu pasta z drobinkami S I O dwa, czyli ceramiką. Nie taką chińską, tak jak Wam mówiłem w poprzednim odcinku, tylko taka, taka ceramika, dzięki której samochód jest zabezpieczony, ładnie odpycha wodę i tak dalej, i tak dalej. Na końcu opowiem Wam oczywiście, jaki jest ten produkt, a Wy zaraz się przekonacie, jak się go nakłada, bo można go nakładać zarówno maszynowo, jak i ręcznie. Otwieracie sobie tutaj taką magiczną ściągę i tu macie język polski, sposób użycia. Oczywiście nanieść trzy krople, nikt nie daje kropel, więc zrobimy to po swojemu na aplikator, ta, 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 ta. Nie dawać tam za dużo tego produktu, ale to wiadomo, tak jak mówiłem w odcinku o woskowaniu, a nie marnowaniu, czyli szanujemy te produkty, bo niektóre mają dość wygórowaną cenę, a chcemy, żeby nam starczyły na długo i naprawdę większość produktów jest wydajna, pamiętajcie. No i wiadomo, niewielkimi tam, niewielka powierzchnia, okrężnymi ruchami i tam użyj wilgotnej ściereczki, jeżeli będą smugi, czyli to samo co przy poprzednim produkcie. No ale teraz aplikacja maszynowa. No i tu mamy nanieść cztery niewielkie krople na średnio twardy talerz polerki. Średnio twardy mówią. No dobra. No to chyba trzeba czas się wyposażyć w polerkę. Średnio twardy. No i zobaczymy, co to będzie. No więc teraz chyba zrobię szybki przeskok do tego, żeby mieć chociaż w dłoni jakąkolwiek polerkę.
Szybko nie było, ale jest. Średnio twardy talerz od Kochemie, nie od Turtlewaxa. A też jest chyba dedykowany pad, z tego co się nie mylę, tylko nie chcę Was okłamywać, ale chyba jest dedykowany pad. Więc ja tu mam średnio twardego od Kochemie, fioletowy, taki jak Wam kiedyś pokazywałem na Instagramie, kto śledzi, ten wie, że testuję taki sobie padzik. Sam sobie go kupiłem, więc sprawdzam, jak wytrzymuje i ile sobie da radę. Więc naniesiemy ręcznie, jak i maszynowo i sprawdzimy efekty na to tej masce, która jest za mną. Żebym nie był gołosłowny, to pokażę Wam, jak ta maska jest porysowana. Czy gołosłowny, ja Wam w ogóle nawet nie powiedziałem, że ta maska jest porysowana, ale jest, więc to będzie idealny pacjent do tego, żeby pokazać Wam, jak zachowa się w ogóle ta pasta. Więc już teraz zabieram się do dzielenia na te wszystkie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że przed użyciem tej pasty należy ją dobrze wstrząsnąć, żeby wymieszać tą całą ceramikę, która tam jest w środku. I jak słyszycie, jest tej pasty już tak chyba trzy czwarte, nie, dwie, jakie trzy czwarte, dwie trzecie albo nawet i połowa, bo dość często jej używam, ale to nie będę Wam zdradzał na razie, jaką mam opinię na ten temat, o tym produkcie. No, najpierw pokażę Wam, jakie daje efekty zarówno ręcznie i maszynowo, a potem oczywiście standardowo przejdziemy do małego podsumowanka. Pozwolicie, że nie będę tutaj dzielił taśmą, gdyż okazuje się, że w garażu obecnie nie ma taśmy. Chyba wszystkie testy ją zjadły, więc ja sobie zostawię tutaj na środku jakiś taki pasek kontrolny, tak żeby wyście, żebyście Wy mieli pogląd. No i mam pastę już wstrząśniętą, mam aplikator, no i sobie nakładam niewielką ilość. Powiedzmy, że tyle wystarczy. Aż nawet powiedziałbym, że za dużo nałożyłem, bo tyle to by mi wystarczyło na pół maski, no a tu muszę jednak mały fragmencik. Sprawdzę tylko, żebym się zmieścił, no i nałożymy to tutaj. No dobra. Zrobimy taki niewielki fragment. I tutaj akurat producent ma rację, jeżeli pisze tutaj o tym, żeby nie pracować na zbyt dużym kawałku, bo ta pasta strasznie szybko wysycha i chodzi też o to, żebyście wy mieli czas na dotarcie jej, tak żeby Wam się nie smużyła. Ale co do smug, to oczywiście można wyczyścić wilgotną ściereczką, ale jeżeli weźmiecie i sobie na przykład nałożycie i nie będziecie oczekiwać, nie dawajcie jej czasu na wyschnięcie, tylko bierzecie sobie ściereczkę. Ja tutaj sięgnę po ściereczkę, mam tutaj taką ładną i od razu miejsce przy miejscu wycieracie. Lekkie smugi Wam się zaraz pojawią, ale to obracacie ściereczkę na drugą stronę, wcieracie to ładnie. Jeżeli jeszcze są smugi, to otwórzcie sobie ściereczkę. Korzystajcie z każdej możliwej strony ściereczki, tak żeby po prostu móc ją wykorzystać. No, już widać mały efekt, tu jeszcze tylko przetrę zderzak, żeby tutaj nie było. No.
Tutaj mamy ręczny. Tu widzicie, taki naturalny paseczek nam się stworzył. Ja zaraz przejdę na drugą stronę, żeby odpalić polerkę. Dobrze, mam polerkę, mam też pad zaimpregnowany i też są dwie kropelki. Producent oczywiście pisze o czterech, ale ja myślę, że te dwie w zupełności wystarczą. Biorę sobie niewielki fragment i już twierdzę, że za dużo nałożyłem tej pasty, no ale cóż zrobić, jeżeli chce się testować. Ale to nic. Wy pamiętajcie, żeby nałożyć jej mniej. Oszczędniej, nie tak jak ja, na bogato. Bez sensu, bez sensu. Dobrze. Myślę, że tyle wystarczy. Bierzemy ściereczkę i wycieramy od razu do czysta. Oczywiście tutaj nie używacie żadnego odtłuszczacza, bo po prostu zmyjecie albo uszkodzicie cały ten wosk, całą tą powłokę, którą nałożyliście. Bo to też jest ważne. No, ja już widzę pierwsze efekty. No i też wiem, jak ta pasta się zachowa, w jakim, z jakim użyciem, czy też ręcznym, czy maszynowym. Więc teraz chciałbym Wam pokazać z bliska, jak to wygląda. To zaczynamy. Myślę, że naturalnie widzicie, gdzie jest pasek kontrolny, więc od niego zaczniemy. Zobaczcie. Jest porysowane. Myślę, że jest dość mocno porysowany ten lakier. Ja tylko tutaj jeszcze jedną rzecz poprawię, żeby było lepiej. O, myślę, że teraz będzie ciut lepiej widać. I zobaczcie. Tutaj, gdzie była ręczna aplikacja, myślę, że troszeczkę mniej jest rys niż tu, ale nadal, nadal jest porysowane. Z tego, co Wam mogę powiedzieć, na pewno lekkie utlenienia, jak ja tutaj patrzę, zniknęły. Ale przejdźmy sobie teraz do pozycji maszynowej. Widzicie? Dużo, dużo mniej tych zarysowań zostało, więc coś ta pasta wycina. Dużo ręcznie nadal troszeczkę zostaje, ciut mniej moim zdaniem, co widać, niż jakbyśmy nic nie użyli. No ale maszynowo naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. No więc chyba czas przejść do pogadanek troszeczkę o tym produkcie i co o nim sądzę. I czy jest warty uwagi, czy nie warty. No dobrze, motoświruski. Czas teraz troszeczkę bym pogadał o tej paście. I czy jest w ogóle sens się nią zainteresować, czy jest warta swojej ceny, jaka jest w aplikacji, czy jest trudna, czy jest ciężka, bo to, co Wam tutaj pokazałem na kawałku tej maski, to nie odzwierciedla tego, jak tak naprawdę ta pasta się zachowuje. A chciałbym Wam przekazać moje organoleptyczne odczucia. Mogę być troszeczkę zmęczony, bo cały samochód jechałem wcześniej tą pastą właśnie, więc też mam doświadczenia na świeżo, jak to wygląda, żeby sobie przypomnieć. No ale zanim o tym, to oczywiście otwieracie sobie tą Instrukcję i widzicie, że ta pasta znowu musi odczekać dwadzieścia cztery godziny do zahartowania, no bo jest tu jednak ceramika, jest tu jednak krzemionka S I O dwa, jak ktoś tam chemicznie bardziej chce znać. No i trzeba odczekać te dwadzieścia cztery godziny, żeby nałożyć kolejny wosk, na przykład ten Ceramic Spray Coating, albo Quick Detailer ten ceramiczny, albo inny wosk wasz ulubiony, czyli jakby podstawę tworzycie sobie ceramiczną i możecie na to nałożyć dowolny wosk i możecie tym samym wzmocnić ochronę albo pogłębić blask i tak dalej, i tak dalej, ale to już miksy to zostawiam Wam, a o miksach pewnie sobie kiedyś porozmawiamy. Ale wracając do tej pasty. Początkowo jak ją dostałem, to byłem zadowolony, bo wykorzystałem ją na takim czerwonym jednym samochodzie, na drugim czerwonym, na czarnym, na białym, na granatowym i na każdym ta pasta zachowywała się w różny sposób. Jedyne co na pewno, na co trzeba zwrócić uwagę, to oczyścić lakier. Czy to też wyglinkować, czy to można być dekontaminacja chemiczna, cokolwiek. Ważne, żeby wasz lakier był czysty. Dlaczego? Bo ta pasta po prostu będzie Wam się tak smużyć, będzie się ciężko docierać. No i też nie ma sensu polerować lakieru, jeżeli jest brudny, bo ta pasta jest też do polerowania. Jest polish, jest polish, jest wax, jest wax, czyli też dodatkowo zabezpiecza. Czyli takie dwa w jednym. No więc dobrze jest mieć wyczyszczony lakier. Tak jak widzicie, ręczna aplikacja zostawia troszeczkę zarysowań. Znaczy nie troszeczkę, bo likwiduje może takie lekkie utlenienia na poziomie dwudziestu procent. W przypadku polerki jest to ciut lepiej, ale ktoś może powiedzieć, że bardziej to maskuje te rysy i pewnie ta pasta się wypłucze z czasem i te rysy z powrotem wyjdą. Tego niestety jeszcze nie jestem w stanie sprawdzić, ale myślę, że ten pacjent będzie dobrym królikiem doświadczalnym, bo wiem, jak jest użytkowany, wiem, gdzie jeździ, jak jeździ, po co jeździ, dlaczego jeździ, w ogóle dlaczego jeszcze jeździ, więc to będzie dobry królik doświadczalny, ale też kilkoro moich pacjentów też otrzymało taką ceramiczną powłokę, ceramiczne zabezpieczenie w postaci i tej pasty, i dodatkowo Ceramic Spray Coating, więc jakby połączenie tych dwóch preparatów też będę móc w stanie ocenić, jak po prostu się zachowują, jak daleko sięgną po prostu czasowo. Ale to tak jak Wam mówiłem w poprzednim odcinku, do tego tematu będziemy musieli jeszcze wrócić. A teraz skupmy się na aplikacji. Czy jest łatwa, czy jest trudna i czy ten produkt jest łatwy w docieraniu. No właśnie, bo można aplikować maszynowo i można ręcznie, co już widzieliście, bo Wam pokazałem. Różne są efekty, ale o efektach teraz nie będziemy mówić. Bo jeżeli ktoś chce sobie na przykład odświeżyć lakier, bo nie ma go dość mocno zarysowanego, albo ma mocno, ale chce nadal go odświeżyć, bo jest lakier widać taki utleniony, czyli taki matowy, matowy się robi, o tak to można powiedzieć, taki zmatowiały, to myślę, że ta pasta jest Dość dobrym rozwiązaniem. Nie wiem, czy najlepszym, tego bym nie powiedział, ale jest dość dobrym, bo widać, że te utlenienia likwiduje. Mam nadzieję, że jak wyjdzie słoneczko, to pokażę Wam, jak wygląda ten samochód, bo ja już widzę, że się błyszczy. Tak jak Wam obiecałem, zobaczcie, jak ten samochód się błyszczy. Kołpaki pewnie niektórzy poznają. Tak, to był ten samochód, na tym samochodzie to było robione. Więc lakier się dość, dość dobrze błyszczy po tej paście. Zobaczcie sami. O, tam widać nawet w odbiciu, jak pieszy przechodzi. Więc jest naprawdę, naprawdę ładnie. Jeszcze sprawdzimy z tej strony. Szkoda tylko, że słoneczka nie ma, tak to bym Wam pokazał w pełnej okazałości, jak samochód się błyszczy. Ale myślę, że i tak jest bardzo, bardzo ładnie. Chmurki można podziwiać. Spokojnie można chmurki podziwiać. Na pewno jest jeszcze porysowany, ale się błyszczy. Więc hmm, likwiduje takie utlenienia. Daję tą powłokę, bo jak sobie dotknę ten lakier, to on robi się taki gładziutki, śliździutki, takim, mm, jak ja to mówię, zawsze miękki w dotyku. Ktoś zawsze się śmieje, jak może być lakier miękki w dotyku. No to ci, co położyli chociaż jakiś dobry wosk albo ceramikę, to wiedzą, jak ten lakier się zachowuje, jak jest fajny w dotyku, ale mniejsze. Czy jest łatwy w aplikacji? I tak, i nie. Próbowałem na różne sposoby. Można go aplikować na mokro, tak jak Wam mówiłem przy Ceramic Spray Coating, czyli sobie bierzecie taki oto aplikator, lekko go tam jedną mgiełkę i po prostu nakładacie tą pastę i jedziecie na przykład pół samochodu, potem znowu lekka mgiełka, znowu pasta i kolejne pół samochodu, bo tak to wygląda. Ale można też na sucho, bo ta pasta jest dość mokra, tak jak widzieliście, jest bardzo, bardzo płynna, zachowuje się troszeczkę jak wosk, na przykład Ultimate, yy, Meguiar's Ultimate Wax w płynie, więc to ma taką podobną konsystencję. Zapach też ma podobny, ale o zapachu to Wam chciałem powiedzieć na końcu, ale na końcu tej serii, nie tego odcinka, bo to też jest takie ciekawe, ciekawe doświadczenie. Więc co do nakładania. Nakłada się dość fajnie, ale musicie pamiętać, żeby wykorzystywać maksimum tego produktu, ile go macie na aplikatorze, czy też w aplikatorze, bo też pamiętajcie, że przez te pory wszystkie gdzieś ten produkt zostaje w środku i jak sobie tak pościskacie, pościskacie, czy przejedziecie też rękawiczką, używajcie rękawiczek, naprawdę, bo będziecie mieli wysuszone dłonie, to zobaczycie, że tego produktu jest jeszcze dużo, więc wykorzystujcie na maksa, na maksa, bo jak nałożycie zbyt dużo produktu, to będziecie musieli ćwiczyć łapy na siłowni. Ja, widzicie, mam malutkie, więc dlatego używam mało produktu, żeby po prostu móc to docierać. Więc mało produktu, marnowanie nie wchodzi w grę. Jeżeli widzicie, że wasz aplikator już jest przesiąknięty i nie dajecie sobie z nim rady, wymieńcie po prostu na nowy i cieszcie się z powrotem taką swobodą nakładania. No bo naprawdę, jeżeli będziecie za dużo nakładać tego produktu, to będziecie docierać Masakrycznie, masakrycznie, masakrycznie długo będzie się wam robić, będą się Wam robić smugi. Wtedy będziecie znowu musieli użyć, tak jak producent pisze, ściereczkę delikatnie zwilgoconą i po prostu wytrzeć, ale jak Wam zaraz znowu woda zacznie odparowywać, to zaczniecie tam już wola Boga i tak dalej. Więc polecam, że jeżeli Wam się będą robić smugi, to użyjcie sobie na przykład Quick Detailera. Może być Touch Me Baby, nie musi, może być dowolny Quick Detailer, ale nie używajcie ceramicznego Quick Detailera z tej serii, bo ten produkt musi odparować, więc one zaczną się ze sobą. No pokażę Wam to. Pokażę Wam to, myślę, że w następnym odcinku. No dobra, w następnym zrobimy Quick Detailer i pokażę Wam, jak to się zachowuje. I dlaczego nie wolno nakładać jeden po drugim. O, to też będzie ciekawy odcinek. No. Ale wracając do tej pasty, bo troszeczkę zboczyłem z tematu. Pasta sama w sobie jest naprawdę fajna. I do kogo? Do kogo dedykowana jest ta pasta? Tak naprawdę do szerokiego grona osób, bo nie musimy się zamykać na tych tylko, co nakładają raz kiedyś, czy lubią nakładać często, czy na tych, co mają mocno porysowane samochody, czy też lekko, bo ta pasta, traktowałbym ją w kategorii takiego odświeżenia lakieru, nie wypolerowania na błysk, na błysk, na czysto, tylko takiego odświeżenia. Czyli na przykład mamy lekko zarysowany samochód i widzimy, że mamy lekko zarysowany i chcemy sobie go odświeżyć, to myślę, że ta pasta dla takich leniuszków, bo jest dwa w jednym, będzie dobrym rozwiązaniem, bo sobie nałożycie, dotrzecie, poczekacie, to odparuje, lakier się zrobi mięciutki, śliździutki, będzie po prostu super w dotyku i dostaniecie już ochronę i super efekt. No ale jeżeli będziecie chcieli sobie nałożyć dodatkowo wosk albo Quick Detailer, to oczywiście możecie, tylko pamiętajcie, czekajcie dwadzieścia cztery godziny. Powiem Wam tak, że zacząłem od Ceramic Spray Coating, bo tamten produkt dawał mi najwięcej w kość. Najgorzej było mi go zrozumieć, ale w końcu go zrozumiałem i Wam o tym odcinek nagrałem. Ale mi się zrymowało. Teraz przechodzę do pasty i dlatego daję drugim produktem pasty, bo ta pasta od samego początku była dla mnie taką fajną nowością, fajnym takim odkryciem i naprawdę fajnie się zachowuje. Naprawdę. Tu muszę pochwalić, że mimo iż czasami jest ciężka w docieraniu, czasami po prostu widzicie, no nie kryje, nie maskuje, nie wypolerowuje tych rys tak, jakbyśmy chcieli ręcznie, ale maszynowo za to już się dość fajnie spisuje. Trzeba uważać, żeby nie nakładać dużo produktu, trzeba w razie czego wyczyścić na mokro, trzeba to uważać, trzeba wszystko dobrze dotrzeć. Polecam też wyjechać na słońce albo gdzieś pod jakimś dobrym światłem, bo wtedy będziecie widzieli, czy Wam się znowu zrobią smugi, a potrafią się zrobić, bo mi kilkukrotnie się wydawało, że bardzo dobrze dotarłem samochód. Wyjechałem z garażu na powietrze i się okazało, że tam różne cienie zaczęły powstawać, więc trzeba to było szybko, szybko ratować. Na szczęście się udało, bo produkt jeszcze nie zaczął odparowywać w pełni.
Więc da się to uratować. Myślę, że do godzinki dwóch, jeżeli zauważycie takie smugi, to da się to po prostu uratować. Więc podsumowując, żeby nie przeciągać tego odcinka, czy Ceramic Polish and Wax jest trudny w docieraniu? W docieraniu od jeden na dziesięć dałbym takie sześć, że jest dość trudny w docieraniu. Nie jest po prostu najłatwiejszy, nie jest to wosk, przede wszystkim zaznaczmy. Nie jest to wosk, więc jest dość trudny w docieraniu, ale da się dotrzeć. W nakładaniu, w nakładaniu to jest przyjemność, bo to się nakłada jak wosk, czyli tutaj bym dał od jeden do dziesięciu, czyli dziesięć to jest najłatwiej. Nie, jeden to jest najłatwiej, dziesięć to jest najtrudniej. Taką jedynkę, dwójkę, bo naprawdę bardzo łatwo się go nakłada i bardzo przyjemnie się z nim pracuje. Jaką daje zabezpieczenie? Znaczy albo połysk i zabezpieczenie w skali od jeden do dziesięciu. Na tyle co wiem, mogę dać mu mocne osiem, bo dość fajnie zabezpiecza, ta woda kropelkuje. Co do trwałości, niestety nie mogę się jeszcze wypowiedzieć, no bo jakby nie mam dość dużego pola, więc do trwałości na pewno będzie jeszcze odcinek w przyszłości. Ale z tego co widzę obecnie, co się dzieje z produktami i z samochodami, które posiadają te produkty, to zachowują się bardzo, bardzo dobrze i właściciele nadal cieszą się bardzo fajnym wyglądem, że ten po prostu samochód ich się błyszczy. Czas skończyć te moje wypociny. Już wiecie, co sądzę o kolejnym produkcie z cyklu Zielony Żółw i co u niego słychać. No więc jest to ta pasta, taka dwa w jednym. Jest ona dość ciekawą propozycją, tak można to powiedzieć. Z tego, co mam na mailu i mogę powiedzieć to samo, te produkty będą kosztowały, o ile już nie kosztują, w granicach sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć złotych. A tutaj mamy też pięćset mililitrów, więc myślę, że wystarczy Wam dość, na dość długo tak naprawdę. Jeżeli jeden samochód będziecie polerować i nałożycie, wiadomo, no bo to, to jest tak, że można by było odpuścić sobie na pół roku, ale niektórzy są tacy, co, co cztery miesiące sobie tam przelecą ten samochód. Więc jeżeli tak, no to starczy Wam na dość długo. Tylko pamiętajcie, że produkt się starzeje. Myślę, że ze dwa lata wytrzyma, jak jest otwarty, więc warto po prostu dzielić się z tym, żeby nie obudzić się za pięćdziesiąt lat i tłumaczyć wnusiom, że ktoś mówił o tym produkcie i jeszcze taki jest gdzieś w piwnicy. To tyle ode mnie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapeczka w górę bądź łapeczka w dół. Jeżeli Wam się podobało, napiszcie komentarz, czy o czymś zapomniałem, bo jeżeli o czymś zapomniałem, to może na końcu, na końcu tej serii zrobię odcinek i po prostu poodpowiadam na Wasze pytania dotyczące tej oto serii, a jeszcze długa, długa droga przed nami, żeby dojść do jej końca. Pamiętajcie o Touch Me Baby. Jak widzicie, za mną go nie ma, bo ostatnio tutaj każdy, kto przyjeżdżał, to po prostu pozabierał, pokupowali i nie ma. Muszę przywieźć nowe z magazynu. No, więc na Allegro macie jeszcze, jeszcze. Mam nadzieję, że jeszcze będzie do tego czasu Allegro.
Tu macie gdzieś Instagram, Wam się wyświetli. Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, że widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!